Cześć, witam serdecznie w nowym filmie u mnie na kanale. Dzisiejszy film będzie swego rodzaju podsumowaniem dwóch tematów, które na kanale się już pojawiły. Mianowicie będzie dalej on dotyczył legalności używania Baofenga w Polsce i legalności nasłuchu mm, wszelkiego rodzaju służb na terenie naszego kraju, no ale będzie to z trochę może innego punktu widzenia. Pod tymi dwoma filmami, czyli tym, który dotyczył legalności nasłuchu służb, jak i tym, który dotyczył Baofenga, pojawiło się sporo komentarzy. Część było przychylnych, część trochę mniej przychylnych. W każdym razie można powiedzieć, że starły się tam dwa poglądy. Pierwszy pogląd, który twierdził, że można używać Baofenga bez pozwolenia radiowego i można nasłuchiwać służb bez żadnych konsekwencji. No i drugi pogląd, który twierdził, że żeby wykorzystywać Baofenga chociażby do nasłuchu, należy mieć pozwolenie radiowe, no i że słuchanie służb w Polsce jest nielegalne. Myślałem, co z tym fantem zrobić, jak tą kłótnię w jaki sposób rozsądzić. No i pomyślałem, że fajnie by było, żeby na ten temat wypowiedział się ktoś, kto po pierwsze zna się na prawie, ale po drugie zna się stricte na prawie krótkofalarskim. No i tak myślałem i myślałem i doszedłem do wniosku, że taką moim zdaniem najlepszą instytucją do odpowiedzi na takie pytania w Polsce jest Urząd Komunikacji Elektronicznej. Dlaczego U K E? No bo chciał nie chciał, U K E jest takim głównym urzędem, który zarządza, można powiedzieć, całym światem krótkofalarskim pod kątem prawnym, pod kątem pozwoleń radiowych, pod kątem pozwoleń wykorzystywania danych urządzeń i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym parę dni temu postanowiłem napisać maila do U K E, w którym zawarłem trzy takie, wydaje mi się, kluczowe pytania. No i z radością przyjąłem to, że dostałem z U K E odpowiedź, gdzie znalazły się odpowiedzi na moje trzy zadane pytania, ym, dotyczące właśnie zarówno legalności używania Baofenga bez pozwolenia radiowego, jak i również nasłuchu, jak i również utrwalania tego, co usłyszymy. Ten odcinek będzie wyglądał w taki sposób, że będę czytał pytanie, wyświetlał odpowiedź. Całych odpowiedzi nie będę czytał na głos, dlatego że sami zaraz zobaczycie, że one są całkiem długie. Natomiast będę chciał się do każdego tego pytania w kilku słowach odnieść. Z ramienia U K E na moje pytanie odpowiedział pan Bogusław Jaworski, który pełni funkcję głównego specjalisty Departamentu Częstotliwości, który znajduje się w Wydziale Sieci Radiokomunikacyjnych Urzędu Komunikacji Elektronicznej. Za odpowiedź na moje pytania jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. No to czas na pytanie numer jeden. Czy według Państwa wiedzy i opinii wykorzystywanie urządzeń radiowych odbiorczych lub nadawczo-odbiorczych w celu słuchania komunikacji radiowej służb, Policji, Straży Ochrony Kolei i tak dalej jest legalne? Zgodnie z artykułem dwieście sześćdziesiąt siedem paragraf pierwszy ustawy z dnia i tak dalej, i tak dalej, No i tu jest ten paragraf pierwszy zawarty w odpowiedzi. Kto bez uprawnienia uzyskuje dostęp do informacji dla niego nieprzeznaczonej, otwierając zamknięte pismo, podłączając się do sieci telekomunikacyjnej lub przełamując albo omijając elektroniczne, magnetyczne, informatyczne lub inne szczególne jej zabezpieczenie, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat dwóch, a stosownie do paragrafu trzeciego tej samej karze podlega, kto w celu uzyskiwania informacji, do której nie jest uprawniony, zakłada lub posługuje się urządzeniem podsłuchowym, wizualnym albo innym urządzeniem lub oprogramowaniem. Myślę, że ta odpowiedź z U K E rozwiązuje parę problemów, bo ona jest bardzo stanowcza i bardzo jednoznaczna. W tej odpowiedzi nie ma żadnego miejsca na można, ale, albo no niby nie można, ale w takiej i w takiej sytuacji to można. Tutaj jako odpowiedź wprost wskazane są, wskazany jest artykuł dwieście sześćdziesiąty trzeci Kodeksu Karnego i jego paragraf pierwszy i trzeci, który wprost wskazuje, że w, tak moim zdaniem to wygląda, czytając tam odpowiedź, że w interpretacji Urzędu Komunikacji Elektronicznej nasłuch jest uzyskiwaniem dostępu do informacji dla kogoś nieprzeznaczonej i w związku z tym e, mogą z tego wyniknąć pewne konsekwencje prawne, co w sumie z pewną satysfakcją mogę stwierdzić, zgadza się z tym, co powiedziałem w filmie na temat legalności, na temat legalności słuchania wszelkiego rodzaju służb. Więc tutaj według U K E, podsumowując, słuchać służb nie można. Co U K E odpowiedziało na pytanie numer dwa, które brzmiało tak. Czy legalnym jest zamieszczanie w internecie nagrań lub stenogramów zarejestrowanych łączności przeprowadzanych przez wcześniej wymienione jednostki? W nawiązaniu do publikowania materiałów należy wskazać, że stosownie do paragrafu czwartego artykułu dwieście sześćdziesiątego siódmego Kodeksu Karnego tej samej karze podlega, kto informację uzyskaną w sposób określony w paragrafach jeden trzy ujawnia innej osobie. Zachowanie takie może zostać również ocenione jako naruszające dobra osobiste osób, które zostały zarejestrowane. Po przeczytaniu odpowiedzi na pierwsze pytanie, ta odpowiedź na drugie pytanie wydawała mi się oczywista, no bo jeśli nie można w, według um, interpretacji U K E nie można słuchać służb, no to wiadomo, że tym bardziej nie można je nagrywać, ale żeby formalności stało się zadość, e, według interpretacji prawa stosowanej przez Urząd Komunikacji Elektronicznej, nagrywanie również jest przestępstwem, można w sumie powiedzieć. Dalej tutaj odwołuje się Urząd Komunikacji Elektronicznej do Kodeksu Karnego, więc utrwalanie w jakiejkolwiek formie Inaczej, słuchać nie można, utrwalać, jeśli nie można słuchać, no to mm, też utrwalać nie można, no bo żeby utrwalać, trzeba słuchać. Poza tym jeszcze osobną rzeczą jest mm, rozpowszechnianie tego. Tutaj jest co prawda przekazywanie innej osobie, co mnie na początku skojarzyło się z tym, że ja po prostu komuś o tym powiedziałem, no ale nie wiem, nagrywanie um, tego typu transmisji, wrzucanie ich na YouTube'a, czy wrzucanie stenogramów na jakieś blogi, cokolwiek takiego, no również według U K E jest przestępstwem. No i tyle, jeśli chodzi o legalność służb. Natomiast tak jak mówiłem, pytania były trzy. No i ostatnie pytanie dotyczyło wykorzystania Baofenga bez pozwolenia radiowego. Pytanie, które zadałem, brzmiało dokładnie tak. Czy wykorzystywanie popularnych urządzeń radiowo-nadawczo-odbiorczych, takich jak na przykład Baofeng U V pięć R, bez posiadania ważnego pozwolenia radiowego jest w Polsce legalne? Używanie urządzenia radiowego nadawczo-odbiorczego, nawet wyłącznie w trybie odbioru, wymaga pozwolenia radiowego. Użytkownik urządzenia radiowego, w tym urządzenia radiowego nadawczo-odbiorczego, używanego wyłącznie w trybie odbioru, zobowiązany jest bowiem do uzyskania pozwolenia radiowego w myśl artykułu sto czterdzieści trzy ustęp pierwszy ustawy Prawo telekomunikacyjne. Odpowiedź na to pytanie jest troszkę dłuższa, więc ja ją tutaj, em, zostawię w całości tak, żeby każdy mógł sobie ją na spokojnie przeczytać, a po prostu będę w tle mówił. Tutaj znowuż, jeśli chodzi o odpowiedź na to pytanie, to Urząd Komunikacji Elektronicznej nie pozostawia w tej odpowiedzi, em, jakiejś dozy do domysłów, do interpretacji, dlatego że tutaj jest powiedziane wprost, że używanie, mm, urządzenia radiowego nadawczo-odbiorczego jest, żeby to robić, należy posiadać pozwolenie radiowe. I teraz w filmie o Baofengu pojawiła się, mm, pewna dyskusja w komentarzach, bo wiadomo, przynajmniej niektórzy wiedzą, że w Baofengu można programowo wyłączyć możliwość nadawania i wtedy faktycznie, technicznie Baofeng służy, znaczy służy, Baofeng pozwala tylko nasłuchiwać. Tylko tu jest kwestia takiego rozumowania, czy jeśli ja programowo wyłączę możliwość nadawania, to Baofeng przestaje być urządzeniem nadawczo-odbiorczym. I moim zdaniem, kiedy czytam tą odpowiedź, no to tak nie jest. Dlaczego? Bo to, że ja wyłączyłem jakąś opcję w tym danym momencie, ona chwilę wcześniej mogła być włączona, za chwilę będzie mogła być włączona, w tym danym czasie jest wyłączona, nie sprawia, że Baofeng przestaje być urządzeniem nadawczo-odbiorczym. Okej, on ma wyłączoną opcję nadawania, ale dalej wedle swojej specyfikacji jest urządzeniem nadawczo-odbiorczym w tej interpretacji, które prezentuje nam, którą prezentuje nam Urząd Komunikacji, Komunikacji Elektronicznej. Więc podsumowując te trzy kwestie, według Urzędu Komunikacji Elektronicznej, po pierwsze, nasłuch służb jest nielegalny, po drugie, utrwalanie takiego nasłuchu, co jest logiczne, również jest nielegalne, po trzecie, wykorzystywanie Baofenga, tudzież jakiegokolwiek innego radia, które posiada możliwość nadawania, nieważne w jakim celu, ale wykorzystywanie takiego radia bez posiadania ważnego pozwolenia radiowego jest w Polsce nielegalne.
I teraz tak, ktoś może powiedzieć, że się w pewnych momentach tego filmu zacinałem, bo bardzo często powtarzałem według Urzędu Komunikacji Elektronicznej albo w interpretacji Urzędu Komunikacji Elektronicznej. I teraz ten zabieg jest stricte celowy, bo chcę położyć bardzo mocny nacisk na to, że to już nie jest film, w którym ja, Gruby, przeczytałem sobie jakieś przepisy i je interpretuję. To, co tutaj dzisiaj w tym filmie pokazuję i o czym mówię, jest stanowiskiem Urzędu Komunikacji Elektronicznej, czyli Głównego Urzędu do Spraw, nazwijmy to radia, krótkofalarstwa i tak dalej, i tak dalej, na terenie Polski. Czyli głównej instytucji, która moim zdaniem uprawniona jest do interpretacji tego prawa, przy którym de facto sama, przy tworzeniu którego de facto sama e, uczestniczyła, sama brała udział i sama to prawo gdzieś tam zmienia, modernizuje, czy składa propozycje do zmiany tego prawa. W związku z tym faktem, jeśli ktoś się dalej z tym nie zgadza, jeśli ktoś uważa, że ja gadam głupoty, to jeszcze raz podkreślam, że mówię to, co przekazuje Urząd Komunikacji Elektronicznej. I jeśli ktoś z tymi twierdzeniami, które tutaj przedstawiłem, się nie zgadza, to zapraszam do kontaktu pod numerem telefonu czterdzieści osiem dwadzieścia dwa trzydzieści trzy zero cztery zero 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 lub pod adresem e-mail kontakt małpa u k e kropka gov kropka p l. Oczywiście numer telefonu, który podałem, to jest również numer telefonu do siedziby głównej, do głównej delegatury U K E w Warszawie. Dlaczego? Bo jeszcze raz to podkreślę, wszystko, co znalazło się dzisiaj w tym filmie i o czym mówię, to są twierdzenia, to są interpretacje przedstawione przez Urząd Komunikacji Elektronicznej. Wydaje mi się, przynajmniej moim zdaniem, jeśli ktoś jest krótkofalowcem, no to fajnie by było, żeby stosował się właśnie do tych zaleceń, no bo jeśli nie będziemy stosować się do zaleceń czy do interpretacji prawa Urzędu Komunikacji Elektronicznej, to do czegoż mamy się stosować? Przecież U K E też nie wymyśla tego, co mi odpowiedziało, nie wymyśla takiej opinii, dlatego że ktoś tak sobie rano siadł, pomyślał i a co by tu powiedzieć, to tak napiszę, bo tak jest moje zdanie. No nie, oni działają na przepisach, na kodeksie karnym, na prawie telekomunikacyjnym i tak dalej. To jest ich interpretacja. Jeśli doszłoby do jakiegoś zwarcia, czy o nasłuch służb, czy o wykorzystanie Baofenga, czy cokolwiek takiego, to można się domyślać, że urząd kom-, że mm, na przykład sądy biorą pod uwagę pewną interpretację prawa, którą stosuje Urząd Komunikacji Elektronicznej, no właśnie jako główny organ nadzorujący radia, krótkofalarstwo i tak dalej, i tak dalej na terenie Polski. Pojawiło się w komentarzach wiele, em, może niewiele, ale pojawiały się w, kom- w komentarzach takie zdania, że to, co ja prezentuję, nie jest logiczne, bo prawo jest oparte na logice, w tym, co ja mówię, nie ma żadnej logiki i tak dalej, i tak dalej.
Cóż ja mogę powiedzieć? No, mogę się bronić w tym momencie w taki sposób, że jeśli nie ma logiki w tym, co ja mówię, to nie ma też logiki przede wszystkim w tym, co twierdzi i prezentuje Urząd Komunikacji Elektronicznej. I tak jak powiedziałem, w tym celu należy kontaktować się z nimi, bo to oni w Polsce to prawo tworzą, to oni to prawo przede wszystkim respektują i to oni być może wyciągają, czy będą wyciągać konsekwencje wobec niestosowania tego prawa. Więc ja jako youtuber nie mam żadnego na to wpływu. Mogę tylko powiedzieć, zgodnie z prawem trzeba robić tak i tak, nie można robić tak i tak i tyle. Jeśli ktoś ma jakieś pretensje, jeszcze raz powtórzę, plus czterdzieści osiem dwadzieścia dwa trzydzieści trzy zero cztery zero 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 lub kontakt małpa u k e kropka gov kropka p l. Myślę, że jest to najbardziej odpowiedni kontakt do tego, żeby przekazać, że prawo jest bez sensu, nielogiczne i coś należy z nim zrobić. Mam nadzieję, że ten film zamknie ten temat nasłuchowy, mm, baofengowy, legalnościowy i tak dalej u mnie na kanale. Wydaje mi się, że wszystkie wątki są wyczerpane, więc też nie mam za bardzo o czym tutaj więcej mówić. Chyba że ktoś w komentarzach podsunie jakiś temat, to w te kwestie prawne też jeszcze chętnie pójdę. Mam nadzieję, że jednakowoż udało mi się w jakiś sposób temat wyczerpać. No i udało mi się kogoś przekonać, że jednak nie do końca wszystko, co na pierwszy rzut oka wygląda ok, ok być musi. Dziękuję bardzo wszystkim osobom, które obejrzały ten odcinek. Zapraszam do innych filmów u mnie na kanale. To i standardowo do usłyszenia, do zobaczenia. No i siedem trzy dla wszystkich. Cześć!